Fool for your love.
Witam wszystkich bardzo tutaj serdecznie zgromadzonych. Ja jestem Adrian i dzisiaj zaczynamy serię od parni, od parnika do rolnika. Czyli seria będzie polegała na tym, że średnia wieś V sześć będziemy zaczynali sezon poczciwą trzydziestką i sześćdziesiątką od Herosa. Mapa też od Herosa. Jeśli ktoś by chciał spytać, bardzo ciekawy klimat, super ukształtowanie terenu, idealnie podpasowała mi się właśnie pod tą serię. A później, jak się nasza gospodarka rozwije, nasze zyski finansowe się rozwiną, przejdziemy na nową mapę, na inne maszyny, bardziej zmodernizowane, a teraz będziemy po prostu sobie grali na takich maszynach typowo polskich. A więc prezentuję wam nasz ciągnik, nasze ciągniki, jest im Ursus C trzysta sześć i Ursus C trzysta trzydzieści. Wielkie brawa! Będą chłopaki w tle, ale na razie pierwszy odcinek prezentacyjny obejdzie się bez. Na razie takie maszyny sobie pobrałem randomowe, bo akurat chciałem te sześćdziesiątkę sobie pobrać i tą trzydziestkę, więc jakoś to wyjdzie. To przy okazji bardzo maszyny fajne, a tu możemy sobie przy okazji pierwszą pracę już wykonać. Na prezent. Pierwsza praca na naszej serii. Kurde, teraz zachowam się lekko nierealnie, ponieważ te maszyny się jakoś dziwnie tutaj kupiły, to sobie zagregatujemy te pole. Seria będzie polegała na tym, no to już mówiłem. Bardzo fajne polskie maszyny od Herosa. Mapa też w miarę na razie taka, od kiedy nie wyjdzie średnia wieś V siedem. To wtedy przeniesiemy się na tamtą mapę. Myślę, że gram na ustawieniach średnich. O kurde, ten agregat to nieźle tutaj zabiera. No ładnie, ładnie. Widzę pierwsze bugi tej serii. Ale to się wytnie. Gościu. Nie takie bugi się przechodziło, ale dobra tam. Przynajmniej szybciej, szybciej zaczniemy, szybciej skończymy, nie? Od razu mówię, że nie wszystkie pola są nasze, ale akurat te randomowo sobie wziąłem. Trochę głupio to zabrzmiało. Ale myślę, że wy to spokojnie zrozumiecie. Co tam? To będzie na serię na kanale, odcinki będą się pojawiać tak. Poniedziałek, środa i piątek będą się pojawiły speedplaye z farminga siedemnaście, piętnaście i jedenastki. To wszystko zależy od was. O godzinie dwunastej.
Chociaż może do trzynastej, bo ponieważ to i ludzie są jeszcze w szkole, nie wszyscy mogą oglądać. A więc tak. Poniedziałek, środa i piątek pojawiają się odcinki z serii Speed Game. Z piętnastki, siedemnastki, jedenastki i we wtorki, czwartki i w soboty będą pojawiały się odcinki z serii od, y, od parnika do rolnika, właśnie z tej, co teraz nagrywamy. A więc chyba wszystko jasne i w niedzielę standardowo zaczynam robić live'y. Oczywiście one nie będą tak ogarnięte, ale myślę, że się spodobają. Kurde, ładnie zabiera ten kultywator, taki malutki, ale zgrabny widzę. To mi się podoba. Jak już mówiłem, serie będą się właśnie tak pojawiały. Gram na ustawieniach średnich, lekko przycina czasami, ale nie jest najgorzej, da się grać. Jest dobrze. Lubię sobie tak po kamerą polatać trochę, bo przynajmniej więcej F P S-ów jest. Tutaj kukurydza widzę zasiana. My tam będziemy dysponować w krówki, ale nie wiem, czy ta mapa ma krowy, bo nie grałem jeszcze na niej przedtem, tylko jak sobie tak randomowo ją pograłem, bo mi się spodobała. Muszę sobie jeszcze wgrać yy, ten mouse control, żeby sobie tak pokierować trochę myszką. Tak mi jest trochę wygodniej. Ogólnie to bym musiał sobie jakieś screeny porobić na miniaturkę, bo zrobiłem sobie dwa na, y, dwa na gospodarstwie z tymi maszynami, bo kurde, save'a mi wywaliło, już nagrywam to drugi raz dla was. I tak chyba będę musiał sobie miniaturkę zrobić, ale to na tamtej, na tamtej, na tamtej części pola sobie zrobię. Trzeba tak trochę zachęcić widownię do ponownego przyjścia na ten kanał, a więc wraz z Riotem, właściwie to był mój pomysł, Riot tylko tam lekko, bo potwierdził, ale to tylko lekko. I możemy zrobić coś takiego. Jeśli u mnie do soboty wbije dwa tysiące trzysta subów i u Riota będzie do soboty pięć tysięcy, to modpack ze Stopkowa V trzy trafi do was do Landzie. A więc wiecie, co macie robić, subskrybujcie mój kanał, jak i Riota, bo u mnie niedługo wbijamy, niedługo wbijamy dwa tysiące. No i na dwa tysiące trzysta będzie modpack. Właściwie to możemy sobie zrobić już pierwszego screenshota. A, to tak trochę G G bym powiedział. Jestem jakoś lepiej to wygląda. Może coś w tym stylu. Kurde, nie mogę się przypasować. O, może w tej, w ten sposób. Tak gdyby tą sześćdziesiątkę było, tą trzydziestkę było widać. Okej, niech tak będzie. Kurde, będzie widać F P S-y, a ich jest strasznie mało.
Kurde, jakby to zrobić, tą miniaturkę fajnie tak na cztery razy. Ale tak mi się wydaje, że to będzie na tyle. Sobie zagregatujemy do końca. Ten pierwszy odcinek będzie taki po prostu pierwszy lepszy, nie? Na rozpoczęcie serii. A reszta będzie już bardziej ogarnie, ogarnięta. Teraz pojeździmy trochę w, w kabinie. Oczywiście maszyny są dosyć fajne, tylko ten kultywator ma lekkie bugi, ale to wszystko da się ogarnąć. Za dużo zabiera po prostu, no ale jak on to weźmie na raz, nie? To ja wam robię yy, ten konkurs na D L C Kun. O kurde. Dobra, nie robię. Nie, nie słyszeliście tego. Kurde, chciałbym zrobić, ale nie mam kasy na tyle. Nawet sam dla siebie bym nie kupił, bo kurde, gdzie sto złotych wydawać na jakieś D L C, które w cenie gry jest. No dobra, nie sto złotych, ponieważ to chyba kosztowało piętnaście euro. No ale nie, nie chce mi się wydawać siedemdziesiąt złotych na D L C, które są tam kilka maszyn, ale one są fajne. Wolę sobie jakoś tam... Ktoś podrzuci chyba. Ktoś podrzuci. Dobra, skończymy sobie to powoli tutaj. Hamulce są, są. No, dziwne, żeby hamulców nie było, nie? Dobra, wszystko gites majonez. Możemy sobie zrobić jeszcze jakieś, jakiegoś screena na tle tej mapy. Tak fajnie by wyszło. Jednego takiego dużego nawet by można było zrobić. Tylko nie wiem, czy by to... Najwyżej podczas obróbki jakoś sobie to wybiorę. Tak na tle mapie, na tle mapy taki fajny napis od, od tego. Od y, parnika do rolnika. <laughs> Coś w tym stylu. Tak nietypowo tą kamerę, o coś w tym stylu, takie fajne zdjęcie. Dobra, tam nie musi być dokładnie, bo tam podczas siewu jeszcze siewnik na razie będzie ten konny, później będzie uprawowo-siewny od Herosa, bo ja kurde czekałem na ten modpack od niego, właściwie to te maszyny koniecznie, więc będę sobie grał na tych maszynach. Myślę, że chyba słychać głośność gry, tak mi się wydaje bynajmniej, że słychać. A więc to byłoby na tyle. Życzę wam spokojnego dnia, oglądania. Filmik będzie jak zwykle mówiłem, seria we wtorki, czwartki i soboty od godziny trzynastej. Każdy film będzie co najmniej, tak mi się wydaje. Więc jeśli wam się spodobało, zostaw łapkę w górę i suba. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!